Cześć, siema, witam Was tutaj Szalony Kuba Kolekcjoner. Dzisiaj wyślemy sobie pakę do Dawida. Damy mu o takie karty z zeszłorocznego Champions League: Oscara Cardozo, Kakę, Fabio Coentrao, jego ulubieńca Xaviego i Antonio Noseirano. Damy mu też karty z tegorocznej Ekstraklasy. Damy mu bramkarza Pogoni Szczecin, Mateusza Bąka i Łukasza Burligę. Damy mu jeszcze paczkę z Zawiszy Bydgoszcz. O, tutaj mam kopertkę, żeby to zapakować i już mam za Zawiszkę Bydgoszcz. Odpakowujemy elegancko. I tutaj mamy ręcznie rysowany znaczek, może bliżej przyłożę, żeby było widać piłkarza. Piłkarza na naklejce. Piłkarza. Ręcznie rysowaną koszuleczkę domową. Czyli taką paczkę wyślemy do Dawida. Żegnam Was tutaj Szalony Kuba Kolekcjoner. Cześć.